The Christmas lights fill the city. There are people everywhere. The snow is falling white and pretty as I stroll on my way to you. How will you feel about packing up today? Leave this all behind. Go get snowed in somewhere, you and me.
Dzień dobry, dzień dobry kochani. Ja z nad mojego cudownego śniadanka, a mianowicie przepysznej szakszuki. Tu mam zieloną herbatę Big Active z pigwą. Niech ona się jeszcze zaparza, więc zaraz sobie ją będę rozlewała. A tymczasem zabieram się za moje przepyszne śniadanie. Mówię Wam dzień dobry. Zabierzcie sobie coś dobrego do jedzenia, do picia, na co tylko macie ochotę. Dajcie mi chwilę, żebym się ogarnęła. I zaczynamy kolejny cudowny vlogmasowy odcinek.
Go get snowed in. How wrong could that be? Being snowed in somewhere, you and me.
Już oficjalnie, kochani, mogę się z Wami przywitać. Umyłam sobie włosy, bo dzisiaj mamy taką wigilię służbową. Ja dopijam swoją herbatę, a wiecie, musiałam umyć włosy, bo jak wiecie, mi bardzo długo schną. I mam dylemat, bo nie wiem, w co powinnam się ubrać, co powinnam założyć. Planowałam w pierwszej wersji, że założę sobie, wiecie, ten kostium, tą marynarkę z temu, tą taką srebrną i do tego te shorty, długie kozaki, czarne rajstopy, ale nie wiem, się tak zastanawiam, bo może jeszcze jakiś sobie kombinezon bym założyła, nie wiem, powiem Wam, że jestem totalnie gdzieś myślami zupełnie, zupełnie gdzie indziej.
No ale zobaczymy. Na pewno postaram się Wam tą stylizację pokazać. Zrobiłam sobie, mówię, teraz taką małą przerwę na to, żeby te włosy rozczesać. Zabieram herbatę i wracam przed komputer. Nie wiem, co jeszcze dzisiaj nagram. Zupełnie. Szakszuka była cudowna. Cudowna. I powiem Wam, że zauważyłam, że muszę sobie więcej zamówić tych pomidorów w puszce, bo zamówiłam ostatnio chyba z dziesięć sztuk i prawie wszystkie mi poszły. Wiecie, tam do jakichś sosów, właśnie do szakszuki. U mnie pomidory po prostu schodzą. Ja je kocham i mogłabym je jeść pod każdą postacią, czy to w zupie, czy w sosach, czy właśnie w jakichś takich kombinacjach, nie wiem, w grzankach, na grzankach, whatever. Więc tak, to jest, to jest ulubiona, ulubione warzywo moje, bez którego ja nie wyobrażam sobie mojej kuchni. Ale dobrze, kochani, nie gadam. Później jak się ubiorę, wystylizuję, zrobię make-up, bo dzisiaj troszeczkę krócej pracujemy. Przyjdę do Was, otworzymy sobie kalendarz adwentowy. Nie wiem, jak długo dzisiaj będę na tej imprezie, ale jeżeli będę w miarę tak, wiecie, krótko, to przyjdę, jeszcze sobie coś tam może pogadam do Was i zakończymy tego vlogmasa. Zobaczymy. Na razie niczego nie planuję. Ale mimo wszystko życzę Wam dalszego, miłego spędzenia czasu ze mną, a być może Wy się zainspirujecie też jakąś stylizacją na swoje mm, firmowe imprezki. Wiecie co? Okej. Jestem ubrana, ale w całości Wam się jeszcze pokażę, jak będę wychodziła, ale teraz sobie otwórzmy piętnaste okienko kalendarzy adwentowych i na pierwszy rzut pójdzie okienko od Sylwii. Tak patrzę, bo nie wiem, czy jest ostrość na mnie, wybaczcie. Więc otwieramy. Właśnie się wykąpałam, wiecie. Eee, zrobiłam sobie make-up. O, kolejny piękny słoiczek. Czyżby to kolejny miodzio? A ja właśnie ostatnio powiem Wam, że tak przeglądałam Allegro i e, przymierzam się do zakupu oleju, chyba oleju, e, miodu wrzosowego, chyba leśnego i jeszcze jakiś tam akurat wpadł mi w oko. O proszę, tutaj mamy e, miód z przyprawą piernikową. Spójrzcie. Nie, muszę chyba wiedzieć, co jeszcze jedno światło zapalić. Teraz jest znacznie lepiej, więc już Wam pokazuję. Tak wygląda ta cudowność. Bardzo, bardzo się cieszę. I teraz kalendarz od Betty. Gdzie my mamy piętnasteczkę?
O, Merry Christmas. Angie. Odrobinka bling bling, a wiecie, że lubię bling bling, do Twojego świątecznego wystroju. Jestem ciekawa, czy Betty trafiła w tym roku, bo też coś tam pisałyśmy z Sylwią, że w tym roku nie trafiła, bo kupiła mi ozdobę srebrną, a ja dotychczas zazwyczaj, znaczy dotychczas, no zazwyczaj, może tak, zazwyczaj miałam właśnie srebro, a w tym roku właśnie postawiłam na złoto, jak widzicie, ale nieważne, przyda się w kolejnych latach. Więc zobaczymy, zobaczymy. Na razie nie patrzę. Mm, wszystko, wszystko. O, wszystko w różu, kochani. I jest tak, Irving, biała herbata z mango i brzoskwinią. Raz. E, pingwinek, pingwinek e, czekoladki. O, do tego dostałam jakąś próbeczkę zapachu, ale to jest zapach, co to jest? Saki Fluomasaki. Nie znam tego, nie znam tego, ale chętnie sobie przetestuję. Przepiękne są te ozdoby, przepiękne. Niemniej jednak, no w tym roku na pewno, a chociaż wiecie co, dlaczego nie. Gdzieś tam na dole powieszę te przepiękne ozdoby. Powiesiłam ozdobę od Sylwii, więc myślę, że te cudowności też będę mogła powiesić na choineczce. I zaraz Wam pokażę z bliska. Jej, no ten pantofelek jest uroczy. No czyż on nie jest cudowny? Widzicie to? Widzicie to? Ślicznotę moją. Piękny jest. No torebeczka to mnie po prostu zachwyca. Zobaczcie, jaka, zobaczcie, jaka piękne te detale. I tutaj wiecie, ta y, rączka, no po prostu bajka. I przepiękna taka sukieneczka księżniczki. No też wszystko w srebrze, ale nieważne, tak jak powiedziałam, zaraz to wszystko będę wieszała na moją choinkę. Włosy jeszcze mam trochę mokre, no bo wiecie, moje włosy dość długo schną, ale dałam sporo tego Bed Head. Zaraz pójdę je sobie przeczeszę, wyczeszę i jeszcze pewnie troszeczkę dołożę tych produktów. E, co chciałam powiedzieć? E, a, no właśnie, makijaż, jak widzicie, też taki mocniejszy sobie zrobiłam. Mm, jak wyjdę, to jeszcze sobie tylko usta zrobię i do tej stylizacji, um, czyli do tego garnituru. Ciężko powiedzieć garniturem, no bo to są shorty krótkie i marynarka.
z temu, e, zakładam kozaki. Kozaki te takie, wiecie, które ostatnio kupiłam, e, Anny Field. Przepiękne są i są bardzo wygodne. Dawno nie miałam tak bardzo wygodnych kozaków na obcasie, więc tym bardziej się cieszę, że w nie zainwestowałam. E, troszkę mi przeszkadza to, że ta cholewka jest taka, jest nieocieplana, mm, i jest bezpośredni, wiecie, kontakt z tą, e, ekoskórą, więc z całą pewnością, e, noga i stopa będą się szybciej pociły. No ale cóż, e, jeszcze oczywiście się nie żegnamy, tak jak powiedziałam. E, wszystko sobie tutaj, wiecie, ogarnę. Em, przed wyjściem włączam kamerę i już Wam w całej okazałości się pokazuję. Dobra, kochani, wieszam ozdóbki na choinkę, żeby mi nie spadły. Aha, dobra. Pierwszy idzie ten przepiękny pantofelek i może go damy. Hmm, hmm, hmm. Damy go tu. Jestem, moi drodzy, gotowa. Gotowa praktycznie do wyjścia. Jeszcze tylko sobie parę fotek muszę zrobić na Insta. Mm, dobra, pierścionek ten z temu. Dzisiaj jestem po prostu cała z temu, wiecie? Ten złoty. I to jest ta przepiękna, e, marynarka i te, wiecie, króciutkie spodenki. Ja no nie mogę tego nazwać garniturem. Tak sobie podwinęłam te rękawy. Myślę, że tak będzie po prostu znacznie lepiej i mi również, e, wygodniej. E, w związku z tym, że to jest, zobaczcie, że to jest takie mocno bling bling, to stwierdziłam, że już nie będę, e, żadnej biżuterii poza tym pierścionkiem, e, zakładała. Ani kolczyków, ani żadnego tutaj, wiecie, wisiorka, e, nic, po prostu, bo też myślałam, że może jakiś, jakiś zegarek albo jakąś bransoletkę, ale stwierdziłam, że no, no, no. Jeszcze mam wilgotne włosy, no taką mam strukturę włosa, że bardzo, ale to bardzo długo mi schną. A jak wiecie, ja nie lubię używać suszarki wtedy, kiedy nie muszę, nie mam takiego e, że tak powiem, obowiązku. Ale dobra. E, I teraz tak, jeżeli chodzi o zapach, to dzisiaj postawiłam na Lulu Cacharel, taki przepiękny, arabski, mocny e, zapach, więc wkładam do torebki e, telefon i praktycznie jestem gotowa. Czekam na koleżankę, żeby mi potwierdziła, że już e, dojechała autobusem. Płaszcz ubieram ten e, beżowy taki, no bo może zaraz Wam go pokażę. On jest bardzo wygodny, do tego też taki e, beżowy szal. I jestem gotowa. Jak Wam się podoba moja stylizacja? Powiem Wam, że póki co dobrze się czuję. Żałuję, że wiecie co, że te spodenki nie mają, te shorty nie mają tutaj kieszeni, no ale mówi się trudno, nawet jak będę, wiecie, odpięta, to i tak myślę, że bardzo fajnie będzie to wszystko się maczowało. A pod spodem założyłam sobie taki zwykły, najzwyklejszy t-shirt, który kupiłam w H and M-ie. Tak, jakiś czas temu, więc myślę, że też dość ładnie i elegancko. Chciałam, wiecie, to przełamać, żeby tak nie, nie wyglądać jak taka, jak to mówią, dzidzia piernik, żeby, żeby za bardzo nie było elegancko, ale żeby było tak troszkę i z klasą, i na luzie. No i do tego mam te... O Jezu, zabiję się. I do tego mam te długie kozaki, tutaj wiecie, do kolan Anny Field, o których już Wam też wspomniałam. Torebeczkę Valentino tym razem taka, ona jest bardzo mała, ale w sumie to, co powinna pomieścić, to pomieści. I wzięłam właśnie w macie, bo nie chciałam już dodawać żadnych, wiecie, kolorów, tym bardziej, że mówię, tu jest dość, dość bling bling, dość takiego, wiecie, znaczącego koloru i efektu, więc cała reszta powinna być w macie. Więc moi drodzy, ja zabieram się za zdjęcia, wy życzcie mi udanej imprezy, trzymajcie kciuki, żeby się tam wszystko udało, tak czy inaczej. Albo widzimy się dzisiaj jeszcze, jak wrócę, albo dokończymy sobie tego vloga, vlogmasa jutro.